Witam wszystkich serdecznie już w kolejnym parcie serii NaruciakM i Minecraft. Zastanawiacie się, skąd to się tu wzięło. No właśnie, wzięło się to stąd, że ten oto odcinek... Czekajcie. Że ten oto odcinek nakręciłem przed chwilą, ale zorientowałem się, gdy już go nakręciłem, że nie, gra, nie nagrało mi głosu, ponieważ miałem mikrofon wyłączony. I to mnie bardzo frustrowało, bo nawijałem wam o tym, że chciałbym się przeprowadzić stąd, bo do cave'a, tego dungeona szkieletów. Zrobiłem przycisk, który nie wiem, do czego ma służyć. Mm, zrobiłem moją pierwszą... Kurde! Zrobiłem moją pierwszą taką jakby hodowlę konopi indyjskiej, nawijałem wam wszystko. I tu pupa, nic się nie nagrało. No ale cóż, nie, nie można płakać. Zabiłem chyba trzy szkielety, znaczy one same się zabiły. Wyskoczyły mi tam z tego cave'a i mam z trzech, z trzech albo czterech kości mam dwanaście tego. Nie wiem, czy da się z powrotem przerobić, nie da się. Tego szpiku, o szpiku. I właśnie wstaje nowy dzień. Bardzo się z tego cieszę. O, o, upiekłem sobie mięska. Również tam był filmik z samobójczą świnią, dzięki której właśnie mam to. Tylko nie usunąłem już to właśnie, bo było bez mojego komentarza. A nie wiem, jak to przerobić, żeby na przykład gram i sam sobie komentuję potem, jak już nagram. Więc niestety to usunąłem. No i jakimś cudem ta świnia zeskoczyła mi na głowę i mnie odepchnęła do wody i... Znaczy nie do wody, odepchnęła mnie w ogóle i się zabiła. To było po prostu piękne, ale niestety nie mam tego już. Więc teraz... No tutaj na więcej zacząłem kopać taki, y, tą kopalnię do góry, ale już mi się skończyło ten. Co mi się skończyło? No skończyło mi się miejsce, że tak powiem. Grzybek, mushroom. No mam go, mam go. Co jeszcze chciałbym powiedzieć? O, o je. Przenoszę się tam. Przenoszę się tam, a, a, bezdyskusyjnie. Bo tam jest większa jaskinia, znaczy większa góra. Jak wkopię się na przykład tu...
Albo nie. Zostanę tam, gdzie jestem. Okej. Żartowałem. O nie, cave. Cave, cave. Szkielety, a. Uciekaj, Minecraft, nie tnij mi się teraz, a. Dawaj wełnę. O, aż trzy, dzięki. Give me wełna. Super, aż trzy. Daj mi trzy, to będziesz fajna. Dwie, o ty. Foch. Dawaj. Jedną. Ty, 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 konopio indyjska, ty. Trzeba wydoby-, wydobyć, wydobyć trochę drewna. Na wszelki wypadek. Jakby mi zabrakło węgla, chociaż to jest trochę niemożliwe, to sobie zrobię własny. U, to jest mega pro drzewo. Lubię takie. Można by było sobie w nim zrobić domek na drzewie. Dobra. O, jeszcze mówiłem w tym, że jutro bodajże albo pojutrze będę kupował oryginalnego Minecrafta. W tym odcinku, co właśnie mi się nie nagrał głos. I mówiłem o tych dla mnie fajnych rzeczach, które są właśnie w tym oryginalnym Minecrafcie. Czyli, że można zmienić sobie skina postaci lub... lub na przykład co? Lub na przykład... No lub, lub, lub tam widzę właśnie pająka. Chociaż przydałaby mi się od niego nić, ale nie mam tego miecza. Przydałaby mi się od niego znicz, znicz, y, mie, kurde, nić, żeby zrobić sobie. Chodź tu. Ła, szkielety. Szkielety. Ja mam tutaj tak codziennie. Po trzy szkielety mi tu wyskakują i chcą tańczyć. To chodź. Słabio... O, ty słabiutko tańczysz. Kolesiu. O kurde. Dzięki. Po, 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 po. Super. Mam dwie, dwa, dwie kratki życia. Znaczy serduszka.
Super. O, kolejne. Ucia! O, tu jest fajne drzewko. Będzie dużo, będzie dużo opału. Ho, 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 ho. Szczerze mówiąc, przydałoby mi się żelazo, bo jeszcze nie znalazłem. Bo nie kopałem. Bo nie mam jak kopać w moim domie. Domu, domie, domku. Ach. Kurde. Cześć, kura. Tworzę drzewo. No. Super. Dobra. Gdzie jest drzewo więcej? O, tu jest drzewo. Drewno. No i co? Gdzie jest więcej? Chyba już koniec. Źródełka. O, tam jeszcze są. Super. Takie ukryte. Skryte, ukryte. Skoczę tam. Super. No ile tego to jeszcze jest? Chyba starczy. Chyba już jest wszystko. Albo i nie. Chyba. Ile mam sadzonek? dwadzieścia cztery. Super. Dobra. Tu jeszcze są. Normalnie fajnie. Ekstra. Muszę iść sobie zrobić mieczyk. I wszamać mięsko. Żeby chociaż mieć połowę. Ponad połowę. O. Git. Jak tam moja konopia? Mm, nie rośnie jakoś. Słabiutko w domu rośnie. Aha, mieczyk, to nie tak. Tak.
No, no, dobra. Dawaj na miecz. To był żal. Naprawdę. Dobra, dwa, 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 dwa. Miał budki wtedy. Jest, dwa. Daj dwa, proszę, daj dwa. Proszę, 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 proszę. To było, to by było za piękne. Ale fajny dom. Podobno... Kurde. No. Uspokój się. Świat mi się generuje najwyraźniej. Minecraft kropka p l na swoim kanale, bodajże w trzynastym odcinku, mówił, że Notch ogłaszał, że po kolejnym update'cie do bety będziemy... Kurde. Ale ladży. Znaczy klatkuję. Będziemy mogli hodować zwierzęta, bo w tym momencie, gdy możemy sobie je ogrodzić płotkiem, ale gdy sobie pójdziemy, one znikają. A właśnie to zostanie usunięte, że one nie będą znikać. Nie, nie znam szczegółów, może jakoś będziemy mogli hodować, jakoś będziemy mogli znajdywać młode krówki czy coś i hodować, ale to dopiero w przyszłości. Zostanie, e, podobno również, również zostanie dodana pogoda. Może z czasem jakieś pory roku. Fajnie by było. Naprawdę. Nie chciałbym, żeby mi tu na głowę kiedyś coś zleciało. O, hop. To nie było mądre. Albo zrobię drewnianą kładkę. Opa. Super. Za mamusię. Dobra. Zombie. Najwyraźniej gdzieś jest tu zombie. Hop, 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 hop.
Hihi. Hihi. Dobra. To mam zwykłą wełnę. A gdzie mam tą siwą? Żal, nie zebrałem. A, muszę się po nią wrócić. Kurde, jeszcze się ciemno robi. Super. Tam, nie, włączam peaceful. Na chwilę obecną. Gdzie to był? Tutaj, tak, tutaj. Pająk. Jakim cudem tak szybko? Dawaj nic, ty śmieciarzu. Dzięki. O, ruchy. Szybko, szybko, szybko. No. Super. To było dziwne. Fajne. Super ekstra. Czyk, czyk, dobra. No, konopia rośnij. Dupa. No. Niestety chciałem wypróbować mój taki pomysł, ale nie wyszedł. Może nie mają jakiegoś dopływu powietrza czy coś, że tak powoli teraz. A, zapomniałem o tym. Ale part. Dobra. Na tym zakończę ten mój odcinek. Znacie moje plany? Chyba znacie. Na przyszłość, tak jakby... Nie, nie wygląda to dobrze. Mm. Więc żegnam się z wami. Nara.